Oho.
O kurwa.
Ja pierdolę.
O, mnie wyjebało.
Okejka. Dawaj, dawaj, do przodu, ojciec.
Ej, i bieg, biegłem pierwszy, nie?
Aleś Frimponga zajebał.
Dobra, tam już będzie awka, tam już będzie awka stała.
Synek, nie marnuj życia.
U nas na respie są już.
To idę se.
Brawo, syn. Ojciec, bierz broń i tam ich zabij.
Oj, kur... Był tam, no.
A synek, masz jakąś broń?
Tak, M cztery ma.
Nie wiem, gdzie przyjdą.
Chyba u synka będą szli. U synka jest jeden.
Ja pierdolę, no.
Bo ja to... Bo ja to nie mam broni, nie?
I dwóch jest.
Co? To stary dostał banie, a nie tamten?
Dostał, banie dostał.
Kto?
Stary dostał banie i chuj.
Nie no, on pewnie.
A, no ja.
Nie no, stary, kurwa.
Ale się zmyliłem, myślałem, że go zabiłem.
Ile? dziewięćdziesiąt dziewięć? No, jest tak czasami. To ja wtedy przegrałem jeden na jeden, to też tak myślałem, że wygrałem.
pięćdziesiąt siedem. He, hełm miał.
He, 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 um, kurwa.
Dobra, no bo... To jest jakaś padaka, co tu się dzieje. Znaczy, że jednego nie ma z pięciu, już jest ciężko. Bo się kurwa trafi taki raszujący debil.
Z braci S S. No, dziadek bez formy.
Dziadek bez formy to jest często, więc spoko. Przyzwyczajeni.
A no w sumie tak. To nic nowego.
Chłop, kurwa.
Ja pierdolę, ile tych granatów?
Kurwa, ale mi się tnie.
Matka smoke jakiś?
Brawo, kurwa.
A, zajebiście. Jeszcze les tam. Dziadek rzuca drugi.
No to dziadek na ślepo rzuć.
Ja nie rzu-, nie widzę.
O, ty spal. Szybciej.
No już, to się wyciąga, kurwa.
Zastanawiasz.
Po prawej jest.
No wiem, widziałem. No spokojnie. Kurwa, ale mi się tnie.
Rzucaj, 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 szybciej, szybciej, szybciej. Strzelaj.
Uważaj, flash.
Dobra, pilnujemy tu.
Flash.
Awkę mają na skrzyżowaniu.
Dobrze, dziadek.
No ja zjebałem. Wszedł.
Weszli mi.
Dwóch weszło, dwóch weszło, dwóch weszło.
Idź.
Jeden będzie na pewno.
Dziadek, wytrzymaj. Posiłki idą.
Mołotowa dostałem. Mołotowa, dziadek, jesteś sam.
O Jezus! Ale padaka.
O chuj.
Mam nadzieję, że nikt nie
Dziadek.
Przeszedł, przeszedł.
widział.
Bardzo obity.
Widziałeś to?
Tak.
Zamknij oczy i zapomnij.
Takie oczy.
Uuu.
Przebiegł sobie, strzelił mi banie, pobiegł dalej. Jak tu kurwa grać?
Nawet dzień dobry, do widzenia.
No.
No.
Oni
Gramy chyba.
sześć trzy. Gramy, no, shotguny.
Ojciec osiem asyst. O ja pierdolę.
Camp, don't rush.
Oh shit.
Bo się mama już denerwuje.
<laughs> Normalnie jak wuj trzeba mówić.
Pokiwał głową, że wie, jak na niego celowałem.
Ta.
Ale to wuja też często mówi, że rozumie, wie i...
<laughs> Właśnie.
Dobra, jestem rozjebany.
Siema, Perlus.
Rzucam drugi.
Oj.
No Jezus.
Będą...
Nie widzimy nic.
Co, za daleko?
Żeś zajeba...
Uwaga, uwaga,
Aha.
Nic
uwaga, uwaga.
Zajebałeś idealnie.
nie widzimy.
Dobra.
No, no bo, bo ja mam, ja mam flash, smoka, jak mam smoka, to nic nie widzę.
No Adrian, on już tyle grasz na tej mapie, to już powinieneś na ślepo rzucać.
Weź coś postrzelaj, będzie widać chociaż. Uważaj teraz, nie podchodź. Rzucaj molo.
Dwóch jest. Na drugiej.
Elegancko, haj. Mamy jeszcze smoka. <clears throat> Będziesz teraz strzelał, dobra?
O.
O chuj, nic nie widzę, nic nie widzę. Nie rzucę teraz, ojciec.
Mołotowa mamy, dziadek.
Przeszedł, przeszedł.
Jest cały czas przeszedł, przesz, przesznięty?
Są na krótkiej.
Kurwa, długa.
Na długiej jeden. Dawaj, dziadek. Pięknie.
Pilnuj długiej. A, dobra.
Blisko, blisko.
Jest, wszedł do środka, do środka wszedł.
No i wyszedł.
To może wejść, nie?
Może, może.
Nie da się ukryć, że skurwysyny mają nogi.
Mogę awkę kupić? Dziadek na krótką?
Jasne.